Tej wystawy, która odbywa się też na zasadzie współistniejącego festiwalu trzecich krakowskich spotkań artystycznych pod tytułem Terytoria. Miała być dzisiaj z nami pani prezes Joanna Warchoł, prezes ZPAP oddziału Kraków. Niestety nie dołączyła do nas, zatrzymały ją obowiązki. Natomiast terytoria jako takie wpisują się bardzo fajnie w temat, który dzisiejszy autor chce zaprezentować. Jest to pan Dobiesław Gała. Tytuł wystawy to są Reliefy, a dotyczy to w sumie tak naprawdę miejsc przebudzeń, prawda? Kompozycje prac pana Dobka są związane z subtelnym połączeniem rysunku, malarstwa i reliefu, a głównym tworzywem w sumie, w jakim pracuje, jest papier. Oczywiście są jakieś odstępstwa od tego i na pewno myślę tutaj padnie parę słów od autora związanych z tym. Inspiracją cyklów prac jest doświadczanie upływu czasu. Jest to próba zilustrowania ulotności i metafizycznej przestrzeni miejsc, którymi autor poświęcił swoją uwagę. Myślę, że to są bardzo ciekawe spostrzeżenia, które akurat myślę będzie łatwiej wytłumaczyć samemu autorowi niż mnie. Ja tylko jakby sugeruję pewne rzeczy, które no, w tym wymiarze, który tu widzimy, są rzeczywiście fantastyczne. Mają swój wydźwięk i myślę, że dobrze tutaj działają. Poproszę cię o parę słów.
Dziękuję bardzo. Na początku chciałem podziękować bardzo panu doktorowi Tomaszowi Westrychowi za zaproszenie do tej pięknej przestrzeni, dziekanowi Wydziału Architektury Wnętrz <laughs> również za aranżację tutaj tego wszystkiego. I tak jak Tomku powiedziałeś, że wystawa tematycznie bardzo dobrze się wpisuje w te krakowskie spotkania artystyczne pod tytułem Terytoria, ponieważ są to kompozycje, wszystkie praktycznie kompozycje są pewnym wykadrowaniem pewnych obszarów odległych od percepcji człowieka, poza naszą pewną świadomością. Są to miejsca, w których zachodzą przeróżne niewyjaśnione zdarzenia.
Albo atmosferyczne, albo metafizyczne, albo lub poprzez działalność człowieka. Najczęściej jest to działalność toksyczna, degradująca okoliczną środowisko, prawda? Tytuł tej wystawy jakby wyszedł od jednego z cykli, czyli Miejsca Przebudzeń. Są to miejsca, gdzie na wykadrowanym obszarze, wyjałowionym terytorium, wyjałowionym miejscu jednak ta przyroda, zalążki nowego życia, nadziei gdzieś tam się zaczynają, gdzieś tam się rodzą. Dlaczego odległe te wszystkie miejsca? No ponieważ wszystkie miejsca, które są poza naszą świadomością, obrastają przeróżne teorie spiskowe. Taką również inspiracją jest strefa 51, przepraszam, w której jest jeszcze inna, dokładnie. Ale to jest taka, oczywiście to nie jest jak bardzo odległe miejsce, ale jest silnie strzeżone, niedostępne dla <clears throat> normalnego zjadacza chleba. No i tam oczywiście, jak to bywa, również obrasta przeróżne legendy, gdzie pewnie są jakieś doświadczenia ze statkami powietrznymi czy jakimiś innymi. Prace ilustrują pewne doświadczanie czasu, tak jak właśnie powiedziałeś na początku, pewną ulotność naszej pamięci i ulotność tak naprawdę wszystkiego, co nas otacza, całego naszego wszechświata. Ilustrują również pewne procesy zmian, które zachodzą ciągle, permanentnie, praktycznie zapętlają się w kółku. I te zmiany powodują pewne zmiany struktury, wciąż powstające nowe struktury, nowe odmienne formy. <clears throat> Są to również, taką moją sugestią. Oczywiście Państwo możecie interpretować te prace, oglądając je w jakikolwiek różny sposób, ale moją taką intencją było tutaj, oczywiście to nie są prace horyzontalne, nie ma ziemi, nieba, linii. <clears throat> Są to prace jakby usytuowione i oglądane z dołu, z góry, czyli jakby z perspektywy drona lub jakiejś stacji kosmicznej, czyli zbliżenie pewnego
Rodzaj nawet
Tak, dokładnie, dokładnie. Czyli z góry znalezienie pewnego miejsca, które i wykadrowanie oczywiście, zilustrowanie pewnego miejsca. Ono oczywiście z daleka może wyglądać bajecznie, cudownie, ale jest to raczej miejsce zaingerowane dość na tyle mocno, że nie nadające się do życia. Tak jak Wyspy Marshalla. To jest piękna laguna. Wydawałoby się, że nic, tylko usiąść i podziwiać, a jest to miejsce skażone chyba tam stukrotnie bardziej niż Fukushima.
Czyli trzeba usiąść i płakać.
I tak, ale tylko przez 2,5 sekundy. <laughs> Bo później już nie. Prace są, to jest taka hybryda jakby rysunku i reliefu, i płaskorzeźby, malarstwa i płaskorzeźby.
To stąd ten tytuł.
Stąd dokładnie, stąd, tak.
Chcieliśmy tutaj nazwać to bardziej po linii tego, gdzie pracujesz, jakie masz wykształcenie.
Tak jest, czyli reliefy. Tak, dokładnie. Czyli jakby jako rzeźbiarz połączyłem te swoje płaszczyzny twórczości, czyli rzeźby i rysunku. To, co zawsze gdzieś tam mocno eksploatuję. Połączyłem jakby w jedno. Oczywiście teraz powstaną pewnie obiekty trójwymiarowe. Ja jeszcze ilustruję tutaj tylko, wszystkie te kompozycje łączy element śladu, czyli czegoś, co się wydarzyło, coś, co zostało po jakimś zdarzeniu. Nie ilustruję tutaj obiektów lub zdarzeń, które tego samego procesu.
Samego procesu.
To jest jakby taka jakby archeologia czasu, archeologia śladu. Ono oczywiście można sobie domyślać się, co to było za zjawisko lub co to był za obiekt lub jakie wydarzenie mogło się tutaj wydarzyć. Także wydaje mi się, że jeśli oczywiście będą jakieś pytania, to tak jest.
Serdecznie dziękujemy. My zrobimy sobie na chwilę przerwę i dogramy jeszcze coś innego, ale możecie brawa bić. Zapraszamy oczywiście na poczęstunek, także bardzo serdecznie.
Tak. Zapraszamy. Wernisaż uważamy za otwarty.
Otwarty.
Proszę, za 5. To za 6 minut. Ale to można oczywiście napić się troszeczkę wina.
Napoleon?
To masz pauzę. Czekaj.